O, z tą latarką. Siema wszystkim.
Siema.
E, ok. Mamy takie do przetestowania. Oj, zasłaniam sam sobie. E, motyle od Klaska.
Klaska.
E, Whistling Airplane. Airplane. E, mieszanki mamy sześćdziesiąt gram, czyli po cztery sztuki, po piętnaście gram na jedną sztukę. Coś jeszcze. To jest taka... Ja już to mam, ile jeździ? Z dwa miesiące albo lepiej.
No.
W samochodzie i no, teoretycznie nowość. Mm, efekty latające. dwa tysiące, tu jest numer serii dwa tysiące jeden, a rok produkcji dwa tysiące dwudziesty. Tak. No ale to powiem szczerze, niedawno się pojawiło w sklepie. Odpalimy ze dwie sztuki, zobaczymy, czy to warte jest zakupu, bo to jest pisk z cracklingiem, z wyrzuceniem cracklingu, tak.
Cracklingiem.
Otworzymy. O, zaraz, żeby nie, nie potargać tego. Bo się urwie śmigło. Trzymaj jednego. No, o, teraz tego lepiej. Trzymaj drugiego. O, jaki pognieciony gdzieś. Weź tak troszkę wyprostuj te śmigła. Nie, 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 tylko tu końcówki. Bo one są tu poklejone, żeby ich nie... Troszkę, o. No i dobra, no to idź tam gdzieś. Czekaj, ja tu zaprzymknę, żeby jak coś to nie wpadło do... Mogłeś sobie wziąć tą latarkę. No dobra, tutaj. No i odpalaj. Ciekawe, czy będzie mocny jakiś ten... Co, słabo ci działa zapalniczka? A gdzie pisk? Aha. O, o, dwuetapowy.
Fajny.
Fajny. Czyli najpierw się kręci kolor, później mamy e, wyrzut cracklingu, pisk i jeszcze wyrzuca efekt. Tylko że one, nie pamiętam, ale jakoś drogawe były. O, nie chce się wznieść. O, teraz. O. Coś z nim było nie tak.
No, ewidentnie.
Daj jeszcze jednego. Weź jeszcze jednego, wyjmij. Coś z dziadem było nie tak. Ale ten pierwszy był naprawdę fajny. No. Jednego sobie zostawimy. <laughs> Ten jeden był coś z nim nie tak. Mam nadzieję, że ten będzie... O, ten ładnie wystartował. O, jaki dym. Crackling, delikatny pisk i wyrzut. Super. Super, fajne. Naprawdę fajne. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie, na razie.